Witam w kolejnym naszym spotkaniu. Kochani, dzisiaj pokażę Wam, ponieważ do tej pory skupiałam się na tym, żeby pokazać Wam drobne elementy, czyli kwiatuszki, kółeczka, kwadraciki. Teraz chciałabym Wam pokazać bardzo, bardzo prosty wzór, który już troszeczkę częściowo znacie, ponieważ wykorzystaliśmy go w przerobieniu. Padracika. Jest to wzór wachlarzykowy. Są to takie, oto jak widzicie, wachlarzyki. I można zrobić tym wzorem bardzo fajne rzeczy bez odcinania nitki, tak jak robimy to przy drobnych elementach, czyli robimy z całości. I teraz przygotowałam tutaj taką grubaśną wełnę żeby może było łatwiej pokazać odpowiednie szydełko mam nadzieję, że dobrej grubości i teraz robimy załóżmy naszą próbkę którą zrobimy sobie z na przykład z 30 oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Zobaczcie, jaka to będzie wielka próbka, no bo gruba włóczka. 5. I teraz słuchajcie, możemy sobie zawsze jak zaczynamy wzór zrobić jakby taki pierwszy rządek w postaci półsłupków lub słupków dla wzmocnienia tej krawędzi naszej robótki. Ja ponieważ mam grubą włóczkę, to po prostu zacznę od razu. I teraz przytrzymuję sobie paluchem ostatnie oczko naszego łańcuszka i zaczynam robić pionowo pierwszy słupek z trzech oczek łańcuszka. Tak? Z trzech oczek łańcuszka. I teraz w to oczko, które przy, przytrzymałam sobie palcem, wbijam kolejny słupek. Tak? I jeszcze jeden. I to jest, słuchajcie, początek naszego pierwszego rzędu, który składa się z trzech słupków wbitych w jedno oczko łańcuszka. Następnie odliczamy sobie 5-4 oczka łańcuszka i w piąte oczko łańcuszka wbijamy kolejny słupek. Jeden, następnie drugi w to samo oczko. Tak? Następnie robimy jedno oczko łańcuszka i kolejne dwa słupki wbijamy w to samo oczko co poprzednie. Czyli powtarzamy nasz wachlarzek. I jeszcze. I jeszcze raz, dwa, trzy, cztery. W piąte oczko znów wbijamy szydełko i robimy... Kolejne dwa słupki. Znów oczko łańcuszka i kolejne dwa słupki w to samo oczko. Czy widać nasze wachlarzyki? Widać. Na cztery i w piąte oczko. Wbijamy szydełko i robimy dwa słupki i kolejne dwa. Dobrze. Z takiej grubej włóczki to się strasznie szybko robi. Można z niej ponczo zrobić, na przykład. Pomyślę, w jeden dzień by wyszło dwa, cztery, pięć. Piąte oczko znowu, słupek, jeden, drugi, oczko łańcuszka. Proszę bardzo, kolejne. I mamy już kolejny wachlarzek. I kolejny wachlarzek 2, 4, 5 w piąte oczko. Jest to bardzo fajny wzór, ponieważ no, troszkę się trzeba napracować przy pierwszym rzędzie, ale już kolejne rzędy to jest po prostu, słuchajcie, poezja, ponieważ powtarzamy je w kółko, do znudzenia. I teraz odtwarzamy początek naszej robótki, czyli w ostatnie oczko łańcuszka wbijamy trzy słupki. I to jest zakończony pierwszy rząd. Pokażę Wam jeszcze, jak zrobić drugi rząd. Drugi rząd robimy dokładnie tak samo. Robimy trzy oczka łańcuszka, które będą pierwszym słupkiem. Odwracamy robótkę. I teraz w podstawę pierwszego słupka wbijamy jeszcze dwa słupki. Jest to powtórzenie dołu, czyli dolnego rzędu. I teraz yy, w kolejne wachlarzyki, pomiędzy, jak widzicie, wachlarzyki mają te dziurki po środku, tak? Yy, czyli właśnie w te dziurki po środku, te przerwy między słupkami, yy, pijamy, od, odtwarzając wachlarzyk z dołu, robimy taki sam. U góry. Proszę bardzo. Wbijamy szydełko w środek i robimy dwa słupki. Jedno oczko łańcuszka i dwa słupki w to samo miejsce. I powstał nam kolejny wachlarzyk. I to samo robimy, powtarzając. Widzicie? Bardzo fajny, szybki, szybki wzór i też myślę, że lekko ażurowy. Nie tak bardzo, ale, ale jednak ażurowy. Ponieważ e, bardzo by mi zależało, żeby przekazać Wam jak najwięcej wiedzy, jak najwięcej tego, co ja sama potrafię, chciałabym Wam pokazać jeszcze jeden wzór. Odkładam tą robótkę. I pokażę Wam jeszcze jeden wzór. Tu mam próbkę zrobioną. Jest to również wzorek ażurkowy. Kiedyś miałam zrobiony tym wzorem bardzo ładny sweter. Zupełnie prosty, składający się z prostokątów, czyli prosty przód, prosty tył i proste dwa rękawy. I te prostokąty były zszyte. Dekolt wyszedł po prostu łódkowy. No, rewelacja. I tak naprawdę nie był to aż tak dziurawy wzór, choć lekki ażur. Po prostu na zimę sweter rewelacja. I teraz chciałabym Wam szybciutko pokazać, jak łatwo zrobić taki właśnie wzór. Też składa się z, ze słupków. Zresztą słupki to są moje ukochane.

21, aha, 22, no dobra, zrobiłam 22 oczka. Roz, yy, pospieszyłam się. I teraz mając łańcuszek, oczywiście również dla wzmocnienia podstawy naszej robótki możemy zrobić rządek półsłupków, możemy zrobić rządek słupków, możemy zrobić dwa rządki półsłupków, w zależności jak chcemy. Ale yy, próbka jest po to robiona, żeby mniej więcej wiedzieć yy, jaka będzie wielkość na przykład 8-10 cm, ile musimy takich próbek zrobić, żeby uzyskać na przykład przód albo tył, prawda? Ile centymetrów musimy zrobić naszej robótki. W związku z tym my mamy 22 oczka i teraz tradycyjnie przytrzymujemy sobie oczko, które mamy przerobione i robimy sobie 3. Oczka łańcuszka, które będą naszym początkowym słupkiem. Następnie kolejny słupek wbijamy w przytrzymane oczko, czyli mamy początek zrobiony z dwóch słupków. I teraz yy, między kolejnymi yy, słupkami będziemy robić sobie przerwy z trzech oczek, czyli robimy kolejny słupek. Wbijamy go w czwarte oczko naszej podstawy. Następnie robimy oczko łańcuszka i kolejny słupek wbijamy w to samo miejsce, w którym był zrobiony słupek ten pierwszy. I zobaczcie, powstała nam taka, taki trójkącik, prawda? Następnie znowu robimy e, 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 słupek, ale robimy przerwę. Raz, dwa, trzy i w czwarte oczko łańcuszka wbijamy słupek i robimy jedno oczko łańcuszka i wbijamy słupek w to samo oczko, w które był wbity pierwszy. I znowu mamy kolejny trójkącik. No i teraz ponownie. Raz, dwa, trzy w czwarte oczko. Tak. jedno oczko łańcuszka i kolejne, kolejny słupek wbijamy w to samo oczko. Czyli po prostu wachlarzyki to było nic innego jak wbijanie e, słupków, kilku słupków e, w jedno oczko łańcuszka podstawy, a ten wzór to jest nic innego jak Wbijanie szydełka, wbijanie szydełka w podstawę dwóch słupków, które są między sobą rozdzielone jednym oczkiem łańcuszka. I oczywiście na koniec robimy tradycyjnie w ostatnie oczko naszego, naszej podstawy łańcuszka, robimy, wbijamy dwa słupki. Po co? Po to, żeby, to był, żeby krawędzie naszej robótki były wzmocnione i łatwiej nam było na przykład szyć swetywek czy bluzeczkę. I teraz kochani, zaczynamy drugi rząd. A drugi rząd zaczynamy w ten sam sposób, że robimy trzy oczka łańcuszka, czyli pierwszy słupek i teraz, patrzcie, ten drugi słupek wbijamy w słupek, który jest pod spodem, tak? Czyli słupek w słupek. I robi nam się y, już taki rządek słupków podwójny. I tutaj drugi rząd to już jest łatwa sprawa, ponieważ pod spodem mamy te nasze trójkąciki. I y, właśnie w te trójkąciki wbijamy szydełko w środek tych trójkącików i robimy kolejne trójkąciki w postaci... Słupka, oczka, łańcuszka i słupka. I znowu słupek, oczka, łańcuszka i słupek. I tak w taki sposób robimy do końca rzędu. Zakończamy również podwójnym słupkiem. Jest to właśnie ten wzór. Zobaczcie jaki prosty, nieskomplikowany, a jaki ładny. I teraz jeszcze aby na przykład jeśli zrobimy sobie takim zupełnie prościutkim wzorem jakiś tam sweterek czy narzutkę czy, czy nawet poncho, to słuchajcie, można wtedy na taki prosty, ładny, nieskomplikowany wzór naszyć gdzie nie nasze ładne kwiatki. I też wyjdzie coś fajnego. Także no, mam nadzieję, że obydwa wzory, które Wam pokazałam, tym razem nie z kawałeczków, bo wiadomo, że czy kwiatki, czy kółeczka, czy kwadraciki są to elementy, no, które się tam odcina i robi, i robi z małych kawałków włóczki. Tu mamy już dwa wzory, które możemy zrobić jakby z całości był. Czyli robimy jednym ciągiem i bez odcinania niteczki. Obydwa są w miarę... Fajne, proste, nieskomplikowane. Także bardzo dziękuję Wam za uwagę i życzę miłych doznań, jeśli chodzi o robótki. Jak będą jakieś pytania z Waszej strony, to bardzo proszę, piszcie do mnie, ja bardzo chętnie w naszych kolejnych spotkaniach będę się starała odpowiedzieć na pytania, ewentualnie coś wam podpowiedzieć, pokazać w ramach swoich możliwości. Także do miłego zobaczenia, usłyszenia. Pa pa.